Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, dzisiaj Was zapraszam na zawartość czerwcowej edycji pudełka Liferia. Mega jestem ciekawa, były chyba dwie podpowiedzi. No, zaraz spróbuję sobie przypomnieć. Słuchajcie, boks się nie domyka po raz pierwszy, więc wygląda na to, że jest tutaj w środku coś dużego. Także zapraszam Was gorąco do oglądania. No i wygląda na to, że faktycznie pudełko, słuchajcie, jest wypakowane po brzegi. Tutaj mamy jak zwykle powitanie, karteczkę. No i tutaj mamy zawartość boksa wypisaną, a tutaj wskazówki, jak dbać o skórę latem. Tak jak co miesiąc. Wow. No dobra, no to co, lecimy? Może zacznę od tego największego produktu, bo może Wam to w ogóle pokażę, zobaczcie. To jest peeling do ciała, marka, ach, tutaj były produkty po raz pierwszy, słuchajcie, lub. I można było otrzymać albo marki Lab 5033, już mówmy po polsku, produkt angielski, peeling do ciała, 200 ml, cena 40 zł i ja to otrzymałam, zaraz Wam to pokażę. Lub serum rozświetlające marki NSPA Anglia. A to nie jest to serum, które już było w boksie? To jest chyba to serum można było otrzymać, które ja otrzymałam poprzednio, czyli domyślam się, że osoby, które kupowały wcześniej pudełka i miały to serum, otrzymały peeling, a osoby, które nie kupowały wcześniej pudełek, pewnie otrzymały to serum. Słuchajcie, to jest tak, to jest peeling do ciała i tutaj mamy napisane: dzięki minerałom z Morza Martwego redukuje wszelkie podrażnienia i koi skórę, a zawarta w peelingu witamina C nadaje blasku i rozświetla. Wmasuj niewielką ilość okrężnymi ruchami wilgotną skórę, a następnie zmyj ciepłą wodą. Czy tu jest coś jeszcze napisane więcej? Nie. Oprócz tego, że jest to produkt wegański, czy bezpieczny, na bazie soli. No w sumie minerały z Morza Martwego to można było się kapnąć. To jest peeling solny. Także to jest pierwszy kosmetyk, kosmetyk pełnowymiarowy. Krem na noc i to chyba było ujawnione całkiem niedawno. Krem na noc, marka Skin Drench? Nie wiem, słuchajcie, jest to marka, którą ja pierwszy raz widzę na oczy. I to jest produkt angielski, krem na noc, 50 ml, produkt pełnowymiarowy, cena 120 zł. Ten regenerujący krem na noc koi, wzmacnia i zapewnia skórze odpowiedni poziom nawilżenia. Dzięki zawartości witaminy E oraz kiełkom pieprzycy siewnej stanowi doskonałą ochronę przed wolnymi rodnikami. Tutaj mamy 12 miesięcy również po otwarciu na zużycie.
Pomadka, to również było ujawnione, matowa szminka Diva Crime, odcień Ombre Rose. Marka Nabla, produkt włoski, 55 zł. To jest naprawdę takie malutkie? O kurczę. Śmieszne. Matowa szminka o długotrwałej, lecz lekkiej formule, dzięki której nawilża i regeneruje usta, nie zawiera silikonów ani parabenów, jest odpowiednia dla wegan. Powiedziałam 55 zł takie maleństwo. I kolejna rzecz to Travel Size, mamy tutaj 50 ml w cenie 13 zł i jest to naturalny szampon do włosów, marka Idea Toscana, produkt włoski. Innowacyjna mieszanka łagodnych składników aktywnych zawartych w naturalnym szamponie do włosów usuwa zanieczyszczenia nagromadzone na włosach, nie uszkadzając ich delikatnej struktury. Szampon przeznaczony do codziennego używania, odpowiedni nawet dla suchych, kruchych i łamliwych włosów. I ostatnia rzecz, także produkt pełnowymiarowy, to są hydrożelowe płatki 4D pod oczy, marka dosyć dobrze mi znana, Dermofarma, cena 7 zł. Dzięki zawartości kwasu hialuronowego, fitokolagenu oraz miłorzęba japońskiego płatki zapewniają ekspresowe nawilżenie i odświeżenie, likwidując wszelkie oznaki zmęczenia i stresu. Idealne dla skóry, która jest matowa, przesuszona i zmęczona. Kochani, i wartość czerwcowej edycji Liferii to aż 235 zł. Jeżeli się dostało serum, to ta wartość wynosiła 225 zł, bo serum było o 10 zł tańsze od peelingu do ciała. Przypominam, że koszt zakupu takiego boksa w ramach subskrypcji to jest 59 zł. Także no, widzicie, wartość jest naprawdę chyba duża, musicie przyznać. No i dobra. No i teraz Wam opowiem, na ile jestem zadowolona z poszczególnych produktów. I zacznę od peelingu do ciała. Po pierwsze, jest to w ogóle strzał w dziesiątkę, bo wiecie, że ja kocham peelingi do ciała, wiecie, że ja bardzo często robię peelingi do ciała, znaczy właściwie robię je codziennie. Więc po prostu ekstra. Po drugie, jest to firma, której nie znam, z którą w ogóle pierwszy raz chyba na oczy widzę, więc świetnie się składa, no bo gdzieś ideą tych pudełek miało być poznawanie nowych marek. Także ekstra. Oczywiście wolałabym peeling na bazie cukru, a nie soli. To jak najbardziej. Natomiast ja teraz, no przekonacie się o tym w poniedziałek, mam jakiś tam nowy pomysł na pewnego rodzaju metamorfozę siebie i ten peeling świetnie mi się przyda, nawet jeżeli nie będę peelingowała nim kawałka od kolan do stóp, to od kolan w górę już jak najbardziej i wtedy ta sól po prostu nie będzie mi przeszkadzać. Także dla mnie peeling ekstra. Poza tym jest to dosyć drogi peeling, znaczy drogi. No te peelingi w ogóle nie należą do najtańszych jako produkty, ale 4 dychy na peeling pewnie by mi było szkoda, także super. Naprawdę mega jestem zadowolona. Bardzo jestem ciekawa, jak on mi się sprawdzi, na pewno dam Wam znać. No i wielki plus właśnie za to, że marki nie znam. Kolejna rzecz to ten krem na noc.
Ekstra, słuchajcie, ja tutaj akurat nie mogę się doszukać jego daty ważności, bo wygląda na to, że ona jest zakodowana poprzez po prostu, wiecie, napisana poprzez umieszczenie kodu, dlatego nie mogę jej w tym momencie rozszyfrować. Natomiast ja muszę również zrobić taki mały remanent w moich produktach do twarzy, zobaczyć, co ja tam mam na noc, czego nie mam. Jedno jest pewne, krem na pewno będę używać. Uważam, że dawanie kremu na noc jest dużo bardziej bezpieczne jak dawanie kremu na dzień, ponieważ używamy różnego rodzaju produktów do makijażu i często te kremy na dzień mogą po prostu nie zdać pod tym względem egzaminu, że mogą nie do końca współgrać z produktami do makijażu. Natomiast dawanie kremu na noc jest dużo bardziej bezpieczne, bo jeżeli nawet krem nie do końca spełnia naszym oczekiwaniom, to zawsze można jeszcze dołożyć do tego jakieś serum, można coś pokombinować. Marka również mi totalnie nieznana. Totalnie. Krem jest drogim produktem, także no mam nadzieję, że będzie fajny, że się za niego wezmę. Na pewno go nikomu nie oddaję, na pewno go sobie zostawiam. Uważam, że bardzo, bardzo fajny pomysł. No i mówię, kolejna marka, której nie znam, więc dosyć drogi produkt, także dla mnie po prostu ekstra. No 120 zł za krem to już jest naprawdę wysoka cena. Co ja pokazywałam tam kolejnego? Tą pomadkę. Ja nigdy nic nie miałam z marki Nabla. Oczywiście markę Nabla kojarzę, natomiast nigdy nie używałam ich produktów, więc mogę powiedzieć również, że jest to moje pierwsze zetknięcie. No i słuchajcie, no i czego chcieć więcej? Pomadka po pierwsze jest przepiękna, bardzo ładnie wygląda to opakowanie. Po drugie kolor to jest mój kolor, to jest typowo mój kolor. Wiecie, to jest taki kolor, po który ja sięgam najczęściej, ponieważ najlepiej się w nim czuję. To jest po prostu brudny róż, więc nie pachnie, ale znaczy ja mam trochę przytkany nos, także no po prostu no strzał w dziesiątkę, żeby nie powiedzieć w setkę. Ekstra, jestem no bardzo, bardzo zadowolona. Super. Naprawdę, jeśli chodzi o kolorówkę, rozumiem, że każdy dostał ten odcień, co też strasznie mi się podoba i myślę, że to jest bardzo bezpieczny kolor. Myślę, że on jest bezpieczniejszy od kolorów nude, bo nie każdemu jest dobrze w nude, natomiast wydaje mi się, mogę się mylić, poprawcie mnie, że jednak większości kobiet jest dobrze właśnie w takim brudnym różu. Tylko pytanie po prostu, czy lubią ten kolor. Także dla mnie no po prostu ekstra. No i lecimy dalej. Dalej mamy szampon. Szampon, miniaturkę szamponu Idea Toscana. Nie wiem, ile on kosztuje w tym dużym opakowaniu, bo oni tego nie mają, ale podejrzewam, że jest drogim szamponem. Spoko, ja uwielbiam produkty do włosów, szampon sobie na pewno pyknę. Wiecie, że ja lubię bardzo dostawać produkty do włosów.
Ma ciekawy zapach. Taki świeży, ale ja nie powiem Wam teraz, ale pięknie pachnie. Także ekstra. Natomiast wiadomo, no jakby moje zadowolenie gdzieś tam z miniaturki szamponu no nie jest tak duże jak z pełnowartościowych, pełnowymiarowych produktów. No i ostatnia rzecz to płatki hydrożelowe Dermofarma. Markę Dermofarma doskonale znam. Natomiast tych płatków jeszcze nie miałam. Przetestuję, zobaczę, znaczy przetestuję, użyję i zobaczę, na ile mi się sprawdzą. No i co? I jakie jest podsumowanie moje tego pudełka? Powiem Wam, że jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. Powiedziałabym, że dałabym mu 9,5 na 10. Dawno już nie było takiej sytuacji, żebym tak wysoko oceniła pudełko. Serio. Uważam, że nie jestem w stanie się przyczepić absolutnie do żadnego produktu. Na szczęście nie ma tu kremu do opalania. Obawiam się, że w końcu to mnie w którymś boksie spotka, ale może nie, bo naprawdę teraz ograniczyłam bardzo mocno ich ilość. Uważam, że pudełko jest prześwietne. Uważam, że deal wynikający z możliwości jego zakupu też jest bardzo dobry. No i czekam na Wasze komentarze. Słuchajcie, co do tego, jaka jest zasada peeling czy serum, to ja nie jestem pewna, że tak jest, jak Wam powiedziałam. Ja po prostu tak obstawiam, więc jeżeli chcecie wiedzieć, jak to w rzeczywistości działa, to proponuję po prostu napisać do Liferii i się dopytać, żeby nie było, że ja Was wprowadziłam w błąd. Jak było z tymi wymiennymi produktami. Ja to serum, tak jak mówię, miałam z poprzedniego boksa, także dlatego Wam je pokazuję. No, mówię, dla mnie hicior. Czekam na Wasze komentarze, czy kupiłyście, jak Wam się podoba ta edycja, czy kupicie, bo ona jest cały czas w sprzedaży. I kochani, i właśnie na koniec taka krótka informacja. Ja ograniczyłam bardzo mocno ilość beauty boxów, natomiast absolutnie ja do samej idei beauty boxów się nie zrażam. Zrażam się tylko do poszczególnych firm, natomiast do pudełek absolutnie nie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, zapraszam Was gorąco do kolejnych filmów. Już wkrótce na moim kanale również box z zagranicy. Dzięki serdeczne, trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!